Tak nagrywaj? Nie, trochę inaczej. Tak nagrywaj, bo przepala. Siemaneczko, 427 dzień nominowania Abusa do wspólnego spaceru. 2 km szybkim marszem właśnie się zaczyna.
Ćwicz przywrócony.
No, Jervis poda statystyki z pierwszego, jak i z drugiego kilometra, w ile czasu udało mi się je przejść, a ciebie zapraszam do oglądania. Mówię do żony dzisiaj, weź mnie zmotywuj.
Ty chodził 1 kilometrów w ramach 8 minut oraz 32 sekundy, tętno wynosi 160.
O Jezu, jakie tętno, no ale w 8 minut, 2 sekundy. Czy tam ile tam było? 20 chyba 2 sekundy. Przejść 1 kilometr, no to trochę szybko. Mówię do żony dzisiaj, zmotywuj mnie, bo mi się nie chce iść na spacer. Ona do mnie, rusz dupę. Mówię, to nie jest motywujące. A wiem, ale ty tak do wszystkich mówisz. <laughs> Więc trzeba będzie zmienić trochę. Dobra, mordeczki, za chwilę drugi kilometr.
Ty chodził 2 kilometry w ramach 17 minut oraz 20 sekund.
No.
Ostatni KM zabrał ci 8 minut oraz 48 sekund, tętno wynosi 145.
Ładnie, ładnie. Dobra, mordeczko, teraz nie będę mówił, jak zawsze, rusz dupę na spacer, bo sam wiem po sobie, że to nie skutkuje. O, paj się wbiło. To nie skutkuje, więc może inaczej.
Odpoczywajcie. Do zobaczenia następnym razem.
Jest 2 km pod nominacją, może inaczej. Wyjdź na spacer, skorzystaj z pięknej pogody. Pozdrawiam stąd w ogóle wszystkie jesieniary i jesieniarzy. Pierwszy dzień kalendarzowej jesieni przed nami. No dobra, mordeczko. Rusz się też na spacer. Na razie, do jutra.